Dzień dobry. Trzecim nawykiem rekomendowanym przez Stephena Coveya w ramach oczywiście koncepcji siedem nawyków skutecznego działania jest nawyk rób najpierw to, co najważniejsze. W jakimś sensie mówiłam już o tym w mojej poprzedniej odsłonie, gdyż mówimy cały czas o celach i priorytetach. Tutaj chciałabym się posłużyć bardzo ciekawą refleksją Coveya, z którą absolutnie się zgadzam. Szczęście jest częściowo owocem pragnienia i zdolności poświęcania tego, czego chcemy natychmiast, na rzecz tego, czego chcemy ostatecznie. <laughs> Jak to przełożyć na codzienną praktykę? Ja to kojarzę z, dojrze- z dojrzewaniem, z dojrzałością, czyli ja chcę tu i teraz tego. To jest takie pragnienie dziecka, tupanie nóżkami, ale bardzo często nie jest to związane z tym, co rzeczywiście ma być zwieńczeniem mojego życia. Czyli nie wiem, chcę teraz obejrzeć serial, ja chcę teraz, nie wiem, yy, kupić sobie to, zabawić się tam, spędzić kolację ze znajomymi. Wszystko to jest okej, wszystko to powinniśmy robić. Ale pytanie, co jest na tu i teraz, a co jest na przyszłość? Czy jestem w stanie się czegokolwiek wyrzec z myślą o tym, że pewien powściąg i dyscyplina dzisiaj może być, przy, przybliżyć mnie do sukcesu jutro. No, czyli to jest pytanie o, do, o dziecięcość i dojrzałość we mnie. Trochę tego dziecka oczywiście trzeba wpuścić, ale jak zwykle u Coveya chodzi o proporcje. No i druga sprawa, dotrzymuj zobowiązań. I to nie są tylko zobowiązania względem innych ludzi, bo to jest jakby inna sprawa. To jest kwestia budowania zaufania, naszej wiarygodności, rzetelności, która oczywiście buduje naszą markę osobistą. Natomiast chodzi tutaj głównie w tym kontekście o dotrzymywanie zobowiązań wobec siebie samego. Czyli złóż sobie obietnicę małą i dotrzymaj słowa. Potem większą dotrzymaj, potem jeszcze większą i też dotrzymaj. I na tym wobec, według Coveya polega progres osobisty. Kolejną rzeczą, do której sięga Covey, on nie jest autorem tej koncepcji, to jest macierz priorytetów. Znana większości menedżerów jako macierz Eisenhowera, czyli podział y, Pilne, niepilne, ważne i nieważne. Podział spraw, podział zadań. No i oczywiście pilne, ważne to według Coveya konieczność. Niepilne, a ważne to skuteczność. Pilne, nieważne oderwanie uwagi, a niepilne i nieważne marnotrawstwo. No i teraz oczywiście skupiamy się na skuteczności, czyli rzeczy niepilne, a ważne, czyli te, które musimy cały czas mieć w głowie, gdzieś w zakątku naszego mózgu, które mówią: ok, do tego zmierzam, to muszę zaplanować, to mam robić systematycznie. W tej ćwiartce mam spędzać bardzo dużo czasu, być może większość mojego czasu. Czyli zadanie pilne, ważne oczywiście są priorytetami oczywistymi, natomiast niepilne, a ważne są tymi, które decydują o naszej skuteczności i one są często jakby wybijane przez te pilne i mniej ważne. A więc skup, skupmy się na tejże skuteczności, o której mówimy. Pytaniem, które warto sobie zadać, jest, czy posiadam priorytety, czy potrafię odróżnić jedno od drugiego, z czego zrezygnuję, co peryferyzuję w moim życiu, co zlecam komuś, czym się w ogóle nie zajmuję. Oczywiście nie <laughs> zalecam tego, żeby zrezygnować z rzeczy przyjemnych, bo w, zresztą wrócimy do tego w ostatnim, siódmym nawyku Coveya, jakim jest ostrzenie piły, gdzie mówi regeneruj się. I ta regeneracja to również robienie rzeczy przyjemnych, to nabieranie dystansu do tych priorytetów, które mamy, to jest przestawianie pewnych rzeczy, poddawanie krytycznej analizie. I to jest wszystko, wszystko jest okej. Ważną rzeczą jest też posiadanie autorytetów w życiu. Muszę ze smutkiem <laughs> przyznać, że kiedy często na zajęciach, na moich warsztatach pytam ludzi, co jest twoim priorytetem, bardzo często nie dostaję odpowiedzi, ale jeszcze mniej odpowiedzi dostaję na pytanie, kto jest twoim autorytetem, czy masz autorytet w życiu. Nie wiem, jak to jest wśród innych nacji, ale większość Polaków albo autorytetu nie ma, albo są nimi członkowie rodziny wybrani, ojciec, matka, dziadek, babcia, jakieś tam osoby z bliskiej, z, blis-, z bliskich powiązań krwi, albo w ostateczności osoby typu Jan Paweł drugi, papież Polak, czyli autorytet często nie do osiągnięcia. Nie o to tutaj chodzi. Szukaj autorytetów w obrębie pewnych obszarów twojego funkcjonowania. Szukaj autorytetów w obrębie przywództwa, szukaj autorytetów w obrębie, nie wiem, twojej pasji, hobby. Szukaj autorytetów moralnych, szukaj autorytetów w dziedzinie, nie wiem, robienia czegoś, konkretnych zadań i nagle się okaże, że tych autorytetów wokół ciebie jest bardzo wiele. Oczywiście wtedy, kiedy chcesz je zobaczyć. Czasami nie chcemy, dyskontujemy istnienie takich autorytetów. Ach, tam nie może być moim autorytetem, bo coś tam. My stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę, a tak naprawdę niesamowicie się ścigamy. Nie ścigaj się, rób swoje i zachowaj wierność temu, co najważniejsze w twoim życiu. To przesłanie na dzisiejszy dzień.